Cześć, Tomek Kutera, Poligamia kropka p l.
Konrad Hildebrandt.
Politygodnia przez ostatnie dwa tygodnie nie było, ale wraca w tym tygodniu.
Jeśli nie zauważyliście. Jeśli tęskniliście.
I będą to, jak zwykle, najważniejsze informacje z ostatniego tygodnia.
Tak. Tym razem postaramy się być wyjątkowo śmieszni.
Nie tylko nas nie było przez ostatnie dwa tygodnie, o czym przypominamy, gdybyście przypadkiem nie zauważyli, że nas nie było, a już jesteśmy. Nie było także PlayStation Network, czyli sieciowej usługi Sony, do której włamali się hakerzy, wykradli stamtąd miliony, setki milionów, no nie, dziesiątki milionów danych osobowych, być może także karty kredytowe, nie wiadomo jeszcze.
Dziesiątki milionów.
To wszystko teraz nie działa, tam są robione nowe zabezpieczenia, gracze są źli, Sony jest w jakiejś tragicznej sytuacji i w ogóle Matko Boska, co się działo po prostu.
Tak, tak czy siak niecierpliwością oczekuję jakichkolwiek wieści dotyczących terminu yy, uruchomienia usługi.
Podobno do końca maja.
Tak, ale Sony samo nie chce zapeszać, nie chce się w żaden sposób deklarować, więc pozostaje uzbroić się w cierpliwość. Za tą cierpliwość i zszargane nerwy graczy mają być wynagrodzeni jakimiś grami, ale jakimi konkretnie to się dopiero dowiemy. Niesamowite, niespodziewane, ale wygląda na to, że Diablo trzy jest bliższe swojej premiery niż było jeszcze wczoraj.
I dwie godziny temu też.
Tak. Właściwie z każdą minutą premiera Diablo trzy jest bliżej, ponieważ Blizzard podrzucił konkretną informację, jaką jest to, że w trzecim kwartale dwa tysiące jedenastego roku zostaną uruchomione beta testy sieciowego elementu gry.
Czyli mniej więcej kiedy możemy się spodziewać premiery? Ile na przykład czasu minęło od bety StarCrafta dwa do premiery StarCrafta dwa?
Z tego co pamiętam, to były jakieś dwa, trzy, cztery miesiące, w każdym razie nie był to rok.
Czyli gwiazdka tego roku, początek następnego, premiera Diablo trzy?
Tomek jest optymistą, ja jestem realistą i obstawiam gwiazdkę dwa tysiące dwunastego.
Tak, to tylko Blizzard.
As long as I'm here, they are the prey. And I am the hunter.
Nie uwierzysz!
Nie.
Będzie nowe Call of Duty. Jak co roku.
Jestem porażony zdolnościami aktorskimi Tomka równie mocno, co tą szokującą informacją, bo jak wiemy, nie ma roku bez Call of Duty.
Ura. Poczekaj, nie uwierzysz. Będą dwa nowe Call of Duty.
Okej, to już jest naprawdę szokujące.
O.
Zwłaszcza, że nie wiadomo, jakie to będą Call of Duty. Jedni twierdzą, że będzie Call of Duty Modern Warfare trzy, a inni twierdzą, że będzie to jakieś tajemnicze Call of Duty dostępne tylko na P C-tach online.
Online. A niektórzy nawet twierdzą, że będą oba i to online będzie tylko w Chinach. Czy wyprowadziłbyś się do Chin, żeby pograć z mieszkańcami Chin, czyli Chińczykami w Call of Duty?
Biorąc pod uwagę, że mieszkanie w Chinach jest jedyną możliwością pogrania z Chińczykami, yy, chyba nie.
Ja też nie.
Nie uwierzysz! Będzie nowy Assassin's Creed!
Dali Bóg!
Jak co roku. O, to tak wiesz, jak z Call of Duty prawie.
Nie mogę się ogarnąć.
Niezwykłe. Tak, ale nie będzie to Assassin's Creed trzy.
Otrząsnąć.
Tak jak rok temu Assassin's Creed Brotherhood też nie był Assassin's Creed trzy, tak w tym roku będzie Assassin's Creed Revelations, który też nie jest trzecią częścią serii. I znowu będzie tam Ezio, czyli bohater...
Ale tym razem pięćdziesięcioletni i zgrzybiały, poruszający się o lasce.
Czyli tak będzie myślisz, tak o tej lasce wchodził na, na dach.
Tak, i będzie miał laskę z ukrytym w asasyńskim ostrzem.
Mm, to tak bardzo wiktoriańsko trochę. Ale to nie będzie, nie będą czasy wiktoriańskie, to ciągle będzie renesans, tylko tym razem w Konstantynopolu. I poja-
Albo wręcz Stambule, bo będzie to Konstantynopol pod władzą Turków.
Tak, to Konrad jest historykiem, więc być może wie, o czym mówi. I pojawi się także Altair, czyli bohater pierwszej części serii.
Tej nudnej, w której, o której wszyscy chcą zapomnieć.
Tak, być może dlatego teraz powróci, żeby pokazać, że też mogę być fajny, nie tylko ten Ezio, Ezio. Tak, tak może będzie. A może nie. E, przekonamy się w listopadzie. Nie uwierzysz! Będzie nowy Alan Wake.
Matulu.
Zupełnie nie jak co roku. Kiedy był ostatni Alan Wake? Rok temu czy dwa?
Rok temu.
A, no to jednak jak co roku. Nie będzie to Alan Wake dwa. Nie uwierzysz. Ale będzie to coś. Nie dodatek do poprzedniej części, nie następna część. Być może coś z cyfrowej dystrybucji. Tak przewidujemy. Dobrze się czujesz?
Przewidujemy to.
Być może także coś na Kinecta. Czyli na przykład będziesz mógł machać ręką i wtedy latarka coś tam będzie rozświetlać.
Lelum polelum.
Nie uwierzysz.
Nie uwierzyłem.
A to prawda.
W zwariowanym świecie wideo wydarzenia pędzą z szybkością pędzącego konia. Więc gdy, jedn...
Będących wydarzeń.
tak, więc gdy jednego dnia wszyscy ekscytują się Electronic Arts dostało nowego prototypowego Xboxa, żeby wymyślać na nim nowe gry.
Tego, co wyglądało jak sokowirówka parę tygodni temu?
Być może tak. Tylko po to, aby następnego dnia Electronic Arts stwierdziło, że nie, nie dostaliśmy żadnego nowego Xboxa. Morał z tego taki, że nowy Xbox pewnie gdzieś tam się tworzy, ale na razie nikt nie chce o nim mówić. Czyżby się wstydzili?
No wiesz, niedługo są targi E trzy, może coś pokażą.
Być może tak. Być może nie.
Być może, być może nie.
Któż jest w stanie ustalić, gdzie jest prawda w zwariowanym świecie gier wideo?
Nie uwierzysz! To już koniec Politygodnia.
Ojej, Tomku, nie jestem w stanie uwierzyć, że dotarłem do końca tego dowcipu.
Tomek Kutera.
Przewijajcie mi szybciej kwestie, bo nie jestem w stanie ich przeczytać.
Teraz się musisz przedstawić.
A, Konrad Hildebrandt.
Poligamia kropka p l, następny Politydzień. Za tydzień.
Za tydzień. Jak to polytydzień. Bujach.
Nie uwierzysz.
Chińczycy w Chinach. To było, to, to było dobre. To było dobre. W zwariowanym świecie gier wideo...
Poczekaj jeszcze raz, bo ja zrobiłem coś dziwnego.
Kiwnąłeś się, to jest kiwnięcie, Tomku. Jakbyś grał w piłkę, to byś wiedział.
Jakbym był Kazuo Hirai.
Tak, ale nie rób tak.
Żyły.
Haju.